Dzień dobry Państwu. Dziękujemy, że, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie na to dzisiejsze spotkanie, na konferencję prasową. Wczoraj obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Muzeów i tak pomyśleliśmy, że chyba jest to dobra okazja, aby opowiedzieć za Państwa pośrednictwem naszym widzom, słuchaczom, czytelnikom o tym, co w Muzeum Porcelany w Wałbrzychu się dzieje i o tym, co będzie się działo w najbliższych tygodniach i miesiącach, bo przecież przed nami wysoki sezon turystyczny. A te mijające dni, majówka, a potem Noc Muzeów dla nas są zawsze swego rodzaju próbą generalną właśnie przed tym wysokim sezonem turystycznym, próbą, takim testem, kiedy sprawdzamy, czy to, co na ten sezon wymyśliliśmy, rzeczywiście się sprawdza i, i, i jak, z jakim odbiorem się spotyka. A takie trzy główne rzeczy, o których chciałbym opowiedzieć, które przygotowaliśmy dla naszych gości. Przede wszystkim nowy system audioprzewodników. Już o tym mówiliśmy, on już od kilku tygodni funkcjonuje, ale to jest naprawdę bardzo duża zmiana jakościowa w stosunku do tego, co mieliśmy. Najważniejsza kwestia, że jest to audioprzewodnik nie tylko po polsku, ale także w języku angielskim, niemieckim, czeskim i dzięki, to podkreślam cały czas, bardzo szybkiej reakcji obsługującej nas w tym zakresie firmy Movitech z Krakowa, również wersja ukraińska pojawiła się naprawdę w ekspresowym tempie i za to jesteśmy bardzo wdzięczni tejże firmie. Sama ścieżka zwiedzania, no myślę, że jest bardzo, bardzo interesująca. Takie zresztą mamy pierwsze sygnały od naszych gości. Bardzo, myślę, fajnie jest wyważone to, jakie informacje i ile informacji można uzyskać, ale jednocześnie, żeby nie być przytłoczonym jakąś bardzo fachową, historyczną wiedzą, tylko żeby po prostu zdobyć taką, taki ogólny ogląd o tej porcelanie, którą e, pokazujemy. Sam sprzęt jest też bardzo intuicyjny, właściwie bezobsługowy, uruchamia się praktycznie samodzielnie w każdej sali, więc e, myślę, że to jest taka pierwsza duża zmiana na plus, którą nasi zwiedzający zobaczą. Drugą rzeczą, którą przygotowaliśmy, to jest nowe oświetlenie w części sal wystawienniczych. To jest może coś, co nie rzuca się w oczy na, e, tak od razu, ale, ale słyszymy takie opinie, zwłaszcza od gości, którzy u nas e, już byli kiedyś. Słuchajcie, tu się coś zmieniło, jest jakoś inaczej, jest jakoś fajniej. A to jest właśnie e, to nowe oświetlenie, tak jak mówię, w części sal ekspozycyjnych. E, pozostałe sale odłożyliśmy sobie na jesień, czyli po zakończeniu sezonu, żeby teraz nie ingerować już jakimiś pracami remontowymi zwiedzających. Mówię o tym oświetleniu też nie przypadkowo, dlatego że jest to taki fajny przykład współpracy.
pomiędzy nami a Teatrem Lalki i Aktora, bo to właśnie pracownicy teatru, szczególnie pan Filip Niżyński, któremu tutaj bardzo dziękuję, przygotował czy opracował scenariusz tego oświetlenia, także ono naprawdę wydobywa z tych naszych eksponatów, z tych naszych muzealiów naprawdę w taki teatralny sposób to, co w nich jest najpiękniejsze. No i na koniec, chociaż właściwie powinienem od tego zacząć, nasz, myślimy, że chyba hit na tegoroczne wakacje, czyli otwarta w ubiegłą sobotę w trakcie Nocy Muzeów wystawa Elita Śląskiej Porcelany. Wystawa, którą zorganizowaliśmy z okazji stuczterdziestolecia założenia fabryki Hermana Ohme na Szczawienku. Fabryka no może trochę mniej znana niż te dwie największe, czyli Karl, Karla Kristera i Karla Tielscha, ale fabryka, którą nie bez powodu nazwaliśmy tutaj elitą śląskiej porcelany. Wyroby z fabryki Hermana Ohmego to jest naprawdę najwyższa półka, jeżeli chodzi nie tylko o naszą wałbrzyską porcelanę, czy też śląską, ale w ogóle o porcelanę europejską. Zgromadziliśmy na tej wystawie ponad pięćset sześćdziesiąt eksponatów, a więc to jest naprawdę duża ilość obiektów, które można oglądać. One pochodzą nie tylko z naszych zbiorów, ale przede wszystkim z kolekcji prywatnych, co jest, no myślę, tą dodatkową wartością, że są to, że jest to porcelana, są to, są to przedmioty, których tak na co dzień oglądać nie można. Zresztą zaprosimy Państwa na tą wystawę za chwilkę, gdzie też będzie można już podpytać konkretnie pracowników naszego działu ceramiki, że o, o, o to, co na tej wystawie można zobaczyć. Natomiast jeżeli Państwo pozwolą, ja chciałbym jeszcze na chwilę oddać głos pani Ilonie Dębickiej, kierowniczce działu edukacji, żeby opowiedziała o tym, co właśnie w edukacji muzealnej się będzie działo, bo jak Państwo pewnie wiecie, od wielu, wielu lat jest to bardzo ważny element naszej pracy, na który, na który zawsze stawiamy i zawsze się cieszymy z tych dzieci i tej młodzieży, która tutaj do nas przychodzi i z tej oferty korzysta.
Dziękuję, panie dyrektorze. Dzień dobry państwu. Tak jak pan dyrektor powiedział, kładziemy ogromny nacisk na edukację muzealną. Teraz naszym wyzwaniem jest nowa oferta wakacyjna, no bo wakacje wielkimi krokami zbliżają się do nas. Stawiamy teraz na nowoczesność, stawiamy na warsztaty związane z ekologiem, z recyklingiem, więc to będą bardzo nowoczesne warsztaty. Mamy nadzieję, że przyciągną dużą rzeszę dzieci do naszego muzeum. Co warto podkreślić, że wprowadzamy warsztaty, które będą promowane też przez bardzo długi okres czasu, więc one nie mogą być monotonne i to jest naszym głównym celem. Niebawem też mamy okazję otworzyć ekopiknik na naszym ogrodzie muzealnym, który będzie otwartym piknikiem. Będzie to impreza, w której będą uczestniczyć dzieci z naszych wałbrzyskich lokalnych szkół.
Podczas tego pikniku będziemy tworzyć warsztaty ekologiczne. Będą to bardzo ciekawe warsztaty powiązane też z wykładem o ekologii. Będziemy też mieć możliwość porozmawiania ze Strażą Miejską, która w bardzo krótki, zrozumiały sposób przedstawi dzieciom tematykę ekologii, dbania o przyrodę. Co dalej? Niebawem też zbliżają się warsztaty okolicznościowe, więc muzeum na każde takie warsztaty przygotu- stara się przygotować nową ofertę. Jesteśmy bardzo otwarci na wszelkiego rodzaju warsztaty, które będą przyciągały tę rzeszę tych małych dzieci, dlatego wszystkich serdecznie zapraszamy do śledzenia naszej strony internetowej i do oczekiwania tej nowej wakacyjnej oferty. Co jeszcze? Będziemy z Państwem przy każdej możliwej okazji, jeżeli chodzi o imprezy miejskie, więc proszę przychodzić do nas, szukać naszego stoiska, naszego pięknego namiotu, które też niebawem Państwo będziecie mogli zobaczyć. Tak więc serdecznie Państwa zapraszamy do warszt- na warsztaty edukacyjne w Muzeum Porcelany. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Tak tylko w uzupełnieniu, piknik ekologiczny już jutro, tak? Już jutro piknik ekologiczny właśnie w tym, w tym pięknym ogrodzie, także to też jest taki przykład, że ten ogród, który tutaj mamy, będziemy wykorzystywać no, tą przestrzeń w środku miasta zieloną.
Tak, dokładnie.
Ona nie tylko służy tutaj wałbrzyszanom, przechodniom, osobom, które oczekują na autobus, bo one bardzo często zamiast właśnie czekać tam pod wiatą są tutaj na ławeczkach u nas, tego się cieszymy, ale, ale właśnie jako taka przestrzeń do prowadzenia chociażby takich ekologicznych warsztatów, na które już jutro zapraszamy i które zapowiadają się no chyba bardzo ciekawie, bo wiem, że tam jakieś przeróżne sadzonki to już od kilku tygodni dojrzewają w biurze.
Tak.
E, dziękuję Państwu bardzo. Myślę, że za chwilkę zaprosimy jeszcze na moment na, do muzeum, do budynku, na górę, tam do sali wystaw czasowych, żebyście Państwo mogli sobie tę naszą najnowszą wystawę obejrzeć i tak jak powiedziałem, ewentualnie jeszcze podpytać naszych pracowników o, o szczegóły. Bardzo dziękuję.